Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj Was zapraszam na zaległe otwieranie kalendarzy adwentowych. I dzisiaj zacznę od tego właśnie dużego kalendarza adwentowego. Później przejdziemy do pozostałych kalendarzy adwentowych. Mam nadzieję, że taki film Wam się spodoba. Jak tak, to proszę łapkę w górę i subskrypcję kanału. I też zaległe mówiąc, że byłam chora, więc nie wiem, czy że słychać w głosie to, że jeszcze choroba nadal jeszcze jest, ale już przynajmniej mogę mówić, bo był właśnie 2-3 dni, nie mogłam nic powiedzieć. Nie dałam w stanie, przepraszam, nic powiedzieć. A teraz no, mam nadzieję, teraz dam radę nagrać film, więc zapraszam Was do otwierania kalendarza, już tak nie przedłużając. I teraz tak, pierwsze okienko, oczywiście proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału. To jest numer 19. I w 19 mam takie perfumy. Tak tu położę. Taką portmonetkę i taką świeczuszkę. Jeszcze jedna rzecz jest. To jest taki mały, mały tusz do rzęs z Bell. I też pewnie zauważyliście, że tego kalendarza już jest mniej. A to dlatego, że zabrałam część pudełek, które nie były wcale potrzebne, więc to jest właśnie z tego okienka, tutaj obok położę. Więc to są te rzeczy z 19. Teraz dwudziestki, czyli tutaj. Tutaj mamy tak. Długopisy. Tutaj wyciągnę taką gumką wstążkę. I taką bransoleteczkę. Więc to jest z numeru 20. Teraz 21 mamy tutaj. I tutaj mamy tak. Taką świeczkę. Taką świąteczną. Takie gąbeczki do makijażu. Super się przydadzą. No i takie kolczyki. Więc to było 21. Teraz 22 mamy pod spodem. To też. I tutaj w tym pudełku mam tak. Dla Belli. Taki piłeczkę. Tutaj mam pozostałe rzeczy. Tutaj na razie tak położę. Tutaj mam pierścionek taki ładny. Już tu odłożę.
Takie trzy pędzelki. Jeden to się do pudru, drugi do różu lub do konturowania, czy do oczu. I taki joker. I ostatnie okienko 23. No i w tym okienku mam taką kosmetyczkę. Co jeszcze jest? Tutaj mam długopis. To też długopis. To coś jeszcze chyba jest, czy coś? Wszystko. I tutaj taka woda perfumowana. Tak wygląda. Ładny taki cytrusowy zapach. Tak wygląda. I to wszystko się chodzi tutaj, więc jeszcze zostało nam 24, ale to już jutro. Przechodzimy do dalszych kalendarzy adwentowych i zaczniemy od Revolution. I tutaj może 19. Tu 19 jest. O, taki cień do powiek w takim brązowym kolorze. 19 mam już otworzoną. Otwieram teraz 20. To już otworzyć. 20 mam. I tutaj mamy, ła, wypadło mi taki róż. Schowamy z powrotem i tutaj mamy róż, zaraz wam pokażę. Taki właśnie śliczny różyk. I tutaj dalej przechodzimy do 21. 21. O, tutaj jest. Tutaj coś takiego. O. I tutaj mam pędzelek. Zobaczcie, jaki śliczny. Taki pędzel. I przechodzimy do kolejnego. I tu mamy taki śliczny pędzel. Taki płaski. Mamy 22. I tutaj mamy taki błyszczyk, taki śliczny kolorku. 23. Taki bronzer. Tak właśnie wygląda. Przechodzimy teraz do innych, czyli do Technika. I tak, tutaj mam 19.
Wchodzimy do technika i tutaj mam 19. Taki lakier. Tak wygląda. 20. Separator. I to jeszcze jeden. Ok. I 22. Taki cień. Gdzie cień to brwi cień. Tak wygląda, zaraz pokażę. Tak wygląda. I 23. Muszę go wyjąć. I takie chyba do paznokci. Coś takiego, więc fajne. Więc otworzoną mamy już biżuteryjny w 19 taki Mikołajek chyba. 20 takie kolczyki się znalazły. 21 taki zawieszka. 22 takie kolczyki śliczne. I 23 takie gwiazdka. Jeszcze mam troszkę się znalazł. Biżuterię. Dalej to będzie Bags and More i tutaj 19. To będzie położę, żeby było łatwiej szybko otwierać. Kredeczka. 20. Temperówka. 21. Taka tubka. Wrócę. 22. Takie naklejki na paznokcie. I 23. Też taka tubka. Teraz zdjęcie Essence i zacznę od 18, bo zapomniałam wtedy 18 otworzyć. Taki puder. Taki biały, transparentny. 19. Takie cienie. Zaraz pokażę, jak one wyglądają. Takie piękne. 20. Szmina. Taka.
21 lakier. 22 takie coś chyba do paznokci. I 23 też pomadeczka. Kleję. Taka czerwień. Teraz ten kalendarz. 19 taki płotek. 20 taka latarnia. W 21 też latarnia. 22 choineczka. I 23 też choinka. Teraz z bombkami 19. O, jest nawet. Rozerwałam teraz trudno. Taki aniołeczek. 20. 20 taka bombka w róże. 21 taka 20. To było 21, przepraszam. I kolejny 22, takie piękne serducho. 23 taka bombeczka. Teraz W7. 19 taki bronzer. Tak właśnie wygląda. 20 szminka. Taka. 21 taka szminek, taka błyszczyk znaczy. 22 tusz do rzęs. I 23 taka ten błyszczyk też. Teraz świeczkowy. 19 taki tea lightcik zielony. 20 taki tea lightcik. 21 taki. 22 taki tea light. I 23 taki tea lightcik. Teraz baleja. I szukamy 19. Mamy tutaj taki płyn do kąpieli. Teraz 20. Tutaj. Spadł gdzieś co. Nie wiem, gdzie to spadło. Dobra, 21.
22. Tutaj. Coś dostałam. Taki kremik. 23. Taka maseczka. No gdzieś to na pewno spadło się, na pewno gdzieś. Jak będę zerwała te kalendarze, to na pewno będę patrzyła. Dobra, więc to z Balei. Z Maybelline. 19. Kolejny lakier. 20. To będzie rozświetlacz. I numerze Gold Rose 050. 21. Taki lakier srebrny. 23. To jest chyba żel do brwi. I ostatnio zostały słodyczowe. Jest to od Kindera. Numer 19 tutaj nawet mam. To jest takie jajeczko. 20. Zaraz tu znajdę, gdzie to 20. O, mam nawet już. To jest Kinder Niespodzianka. Teraz 21. Tutaj nawet mam. O, taka dziewczynka. 22. Ja mam 22, mam. Chocobon. I 23. 23, gdzieś mi to zaginęło. Zaraz przyjdę. Zaraz znalazłam. Kinder. To jest właśnie z Kinderka. Teraz z Haribo numer 19. A nawet mam. To jest takie żelki. 20. Znajdę takie żelki. 21 takie kuleczki. 22 takie żelki.
I 23 takie koleżanki. To wszystko, jeśli chodzi o kalendarz adwentowy. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jak tak, to proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału. Już nie będę robiła podsumowania, bo tego jest naprawdę multum, więc jeszcze by był o dłuższy filmik. Więc jeśli Wam się coś podobało, to też możecie napisać w komentarzu, jaka rzecz Wam się spodobała z kalendarzy adwentowych. I do następnego otwierania kalendarza jutro ostatniego. Do zobaczenia i cześć!